Witam serdecznie. Sezon na dynie wciąż trwa. Że mam dyni pod dostatkiem, postanowiłem ugotować dzisiaj kompot z dyni. Do przygotowania kompotu z dyni będziemy potrzebować oczywiście dynię. Ja dodaję gruszek, miód lub cukier, cytrynę, goździki oraz ja dorzucę troszeczkę cynamonu. W magiczny sposób dynia i gruszka nam się już pokroiły, woda się gotuje, także zaczynamy robić kompot. W pierwszej kolejności do wody daję miód lub cukier. Woda się gotuje. Zaczynamy od włożenia dyni i zaczekamy, aż się zagotuje. Dorzucamy gruszki, goździka, parę sztuk, cytryna i ja daję troszeczkę cynamonu. I w taki oto właśnie sposób, prosty sposób, mamy pyszny jesienny kompot. Kompot z dyni z gruszki jest idealny na jesienne dni. Naprawdę, warto go zrobić.